Przyznajcie się, jakiego fast fooda ostatnio jedliście? Czy to był może McDonald's albo KFC, a może nigdy nic nie jedliście? Bo ja będę dzisiaj jadła fastfoodziaki, czyli totalnie nowy fast food, ale jest on obrzydliwy! <laughs> Slajmowy! Tutaj mamy na przykład cały kubełek, taki trochę jak z KFC. Te, słuchajcie, niespodzianki, tak, bo to są niespodzianki, nazywają się Terror Fried fastfoodziaki. No i tutaj, słuchajcie, znajdziemy w środku bardzo dużo rzeczy, bo widzę, że tu jest cała lista, jakby paragon, no nie, co się w środku znajduje. Więc może sobie otwórzmy to i zobaczmy. Już widzę, słuchajcie, że są jakieś chyba frytki. Frytki jakieś smaczne, dawać mnie to frytki! O, są fryteczki, moi drodzy! Z tego co widzę, są one tutaj podpisane jako chrupiące fryteczki, więc obstawiam, że chyba będę musiała to zgnieść. <laughs> Więc spróbujmy, zobaczymy, czy mi się... O! Dobra, udało się! O nie, fuj! Tu jest jeszcze slime, tu jest slime! I tu jest coś w środku ukryte! Jakiś chyba szczur! Co? Dobrze, że ich nie zjadłam. <laughs> Ale opanujmy się! Za chwilę to wszystko zobaczycie z bliska. Tu mam jeszcze taki mniejszy zestaw. Tu chyba będzie w środku jakiś burger. No i słuchajcie, zostawcie koniecznie tutaj łapki w górę, jeżeli czasami lubicie sobie zjeść fryteczki z jakiegoś fast fooda. Bo ja czasami lubię i to z McDonalda najbardziej. A może fast foodziaki to będą moje ulubione teraz fryteczki? Wyciągnęłam już całe mini jedzonko z mojego kubełka. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. A teraz tu się jeszcze przyjrzyjmy moim fryteczkom, które otworzyłam na początku. Tu jeszcze było też do nich, słuchajcie, opakowanie. Ja wcześniej tego nie zauważyłam. No i mamy naprawdę, słuchajcie, fajnego szlamika zielonego. I w środku kryje się właśnie jakiś tutaj taki trochę straszny zwierzak. I tak, moi drodzy, to jest szczur! To jest jakiś zainfekowany, straszny, obrzydliwy... No dobra, nie wiem, czy taki obrzydliwy. Ja lubię szczurki, więc powiem, że jest kochany. <laughs> Wydaje mi się, że to jest chyba, słuchajcie, burger, ale chyba burgery trzeba będzie wrzucić, słuchajcie, do wody, bo to są takie trochę jakby kule do kąpieli <laughs> burgerowe, coś w ten deseń. Więc to na pewno, słuchajcie, trzeba będzie wrzucić do wody i pewnie tego burgerka również.
Ale to może też otwórzmy i sprawdźmy. O, ten ma inny kolor. Okej, dobra, czyli mamy dwa różne, chociaż ja nie wiem, czy to jest burger, bo to jest burger, ale to? Może to jest nuggets jakiś albo coś takiego. Nie wiem, dziwne. Tutaj mamy, moi drodzy, sosik. Zapewne, słuchajcie, do tego tutaj naszego kurczaczka. Naszej pałki z kurczaka. Dobra, zobaczmy, otwórzmy to. Ciekawe, czy będzie czerwony. Okej, jest żółty. Dobra, dobra, to moment. No zobaczcie to! Jakbym normalnie prawdziwe KFC jadła. <laughs> Ale beka, normalnie można sobie zamoczyć. Ale dobra, ściśnijmy teraz. Uuu, to tak łatwo, słuchajcie, nie poszło. Frytki były łatwiejsze do zgniecenia. Tu będziemy mieli, widzę, kolejnego stworka, jakieś zwierzątko. Czyli chyba w każdym pewnie tym jedzonku będzie jakiś stworek. Tam widziałam, słuchajcie, też jest lista. Tu są różne rzadkości, więc ja wam później pokażę. Ojej, a co to jest? To jest jakiś robal na pewno. Ten robal jest zdecydowanie obrzydliwy i to jest chyba w ogóle szczypawica. Ale przecież tutaj w sosie też coś się ukryło, nie? <laughs> Zobaczmy, jakiego robala trafiliśmy w sosie. W ogóle jak to dziwnie brzmi, co ja mówię. Czy to jest mucha? Czy to jest mucha? Czy wy w ogóle wiecie, że ja kiedyś miałam przezwisko Mucha i moim pierwszym nickiem na YouTubie właśnie było Mucha? Bo w gimnazjum tak mnie przezywali, w sensie przezywali, sama tak chciałam, bo po prostu w grupie znajomych mieliśmy 3 Agnieszki, no i <laughs> wiecie, <laughs> i musiałam mieć jakieś przezwisko. Eee, zobaczcie, jak to wszystko się rozlało tutaj. Co ja mam teraz z tym zrobić? Nasze fastfoodziaki mają różne rzadkości. Są, słuchajcie, zwykłe, są jakieś X-ray, i są jeszcze, słuchajcie, neonowe i metaliczne. O, mam nadzieję, że jakiegoś metalicznego uda mi się zdobyć. Ale zobaczcie, tu są nawet jakieś... Fuj, <gasps> to jest chyba ten ślimak bez skorupy. Nienawidzę ich, fuj, to jest obrzydliwe. To już wolę pająki niż ślimaki bez skorupy. Przyniosłam już wodę, miskę z wodą, żeby wrzucić tutaj tego burgerka. Wyciągnęłam go teraz, słuchajcie, z folii i on jest taki bardzo fajny w dotyku. Jak kamień trochę, ale taki miły kamień. <laughs> Dobra, wrzućmy to i zobaczmy, czy... Uuu! To od razu buzuje! O, ale fajne. Dobra, to wydaje mi się, że to trzeba, słuchajcie, tutaj na chwilę zostawić, bo to pewnie chwilę będzie sobie się tam rozpuszczało. W ogóle <laughs> woda ma brązowy kolor, nie wygląda to dobrze, no nie? <laughs> Wygląda to, jakbyśmy tam jakiegoś, no, kupsztala wrzucili. A teraz, moi drodzy, mamy tutaj kukurydźkę. Gnieciemy.
Dobra, to jest bardzo satysfakcjonujące, nie? Jak możemy wszystko to zgnieść i jeszcze w środku jest szlamik. Czy to jest... Nie, nie mówcie, że to jest... Nie, powtórka? Ale okej, rzeczywiście są troszeczkę inne. Inne kolory mają, nie? A tutaj mamy kolejny sosik, nazywa się Smelly sosik, czyli śmierdzący sosik. I coś tu będzie też w środku jakiś... Nie, tu chyba nie ma zwierzaka, w sensie robaka. <laughs> Tu chyba, słuchajcie, nie ma, ale można za to sobie fajnie szlamika wycisnąć. <laughs> Nie chcę powiedzieć, jak co to wygląda, nie? W sensie, jak taki gil z nosa, jak człowiek jest bardzo chory, nie? <laughs> Chciałam wam w ogóle dać znać, że to nadal ta kula się tam rozpuszcza i dalej bąbluje. Teraz mamy tutaj, słuchajcie, milkshake'a. <gasps> To będzie taka pianka! Oh my god! O, taka szlamikowa pianka, to serio wygląda jak ten. Jak shake normalnie. O wow! O, to taka chmurkowa jest, wiecie, o co chodzi. Dobra, te to ja lubię, nie? One są fajne. Ale teraz wyciśnijmy to wszystko. Nie no, serio, wygląda jak shake. <laughs> Dobra, i mam już tutaj jakiegoś stwora, ale on jest... Oh my god! Jak go z tego wydostać w ogóle? Bardzo mi było ciężko to obczyścić. Tak naprawdę dalej ta ryba jest jeszcze uwalona. I to jest ryba, ale taka jakby, nie wiem, w połowie, która jest kościotrupem? Bardzo dziwne, ale wydaje mi się, że ona może świecić w ciemności. Przynajmniej taki ma kolor i tak wygląda. Moim zdaniem teraz ta woda w środku wygląda jak Coca-Cola, nie? <laughs> Ma kolor normalnie Coca-Coli i tu już sobie, słuchajcie, jakiś fast foodziak sobie pływa, ale za chwilę go wyciągniemy, bo teraz jeszcze bym chciała wrzucić tutaj tę kulę, to jest chyba, nie wiem, nuggets albo jakiś ziemniak, coś takiego, nie wiem. Wrzućmy i niech też tu się rozpuszcza i później pokażę wam od razu dwa naraz, bo zostało nam jeszcze tutaj jedno do odpakowania i nie wiem do końca, co to jest, jakiś sandedae, co to jest w ogóle? Nie umiem tego przetłumaczyć po polsku, to jest jakiś też shake czy coś takiego? Może, nie wiem, to wygląda trochę jak jogurt, nie? Ale ważne, że jest, słuchajcie, tutaj też w środku ta fajna pianka. Tylko akurat z tej pianki to najgorzej się, słuchajcie, te fast foodziaki wyciąga. Bo one są najbardziej nią obklejone, no nie? Ale tu już widzę, że mamy, słuchajcie, różowego szczurka. O nie! O nie! Szczur stracił ogon, o nie!
<laughs> Wypadł mu ogon! Trzeba będzie mu wsadzić później ogon. Biedny szczur bez ogona. No dobra, wyciągnijmy pierwszego tutaj fast foodziaka z naszego tutaj roztworu. O, jest mucha! Ale jakaś inna, taka trochę jakby srebrna była, widzicie? Może to jest jakaś rzadsza mucha, a jakie ma czerwone <laughs> oczy. Dobra, ale gdzie jest mój obrzydliwy ślimak, nie? O nie, ta kula, którą przed chwilą wrzuciłam, to się jeszcze całkiem nie rozpuści. O, <gasps> jak to fajnie wygląda! Jak jakiś mózg albo gąbka. <laughs> Ej, spoko, mega fajnie. Dobra, a da radę to tak zmiażdżyć trochę? Uuu, nie, nie, trzeba to, słuchajcie, chyba jednak dłużej w tej wodzie pomoczyć, nie? Zobaczcie, jaki ma w ogóle dziwny kolor, taki jakby był właśnie z takiego jakiegoś bardzo brudnego metalu zrobiony. Ale mam przecież jeszcze jeden zestaw do otwarcia. Obślizgły burger. No mówię, ten zestawik jest trochę mniejszy, ale zobaczymy, co w nim się kryje, bo na pewno też będą jakieś fajne rzeczy. Jak w ogóle tego burgera otworzyć? Na niego jest to jakiś sposób otwarcia? Taki, wiecie, fajniejszy czy coś? Dobra, nie rozumiem, rozerwę to. <laughs> Nie wiem, może jakoś to można było ładniej otworzyć, ale okej, mamy tutaj już, słuchajcie, burgerka do wrzucenia do wody. Mamy też sosik i z tego, co widziałam tam na tej liście, to właśnie nie trafiliśmy jeszcze żadnego nietoperza w ogóle. I mamy, słuchajcie, o, fryteczki, tu proszę bardzo, widzicie teraz, jak całe fryteczki pięknie wyglądają. Tu mamy ten sosik i to by było chyba wszystko, więc sobie, słuchajcie, zacznijmy może od tego burgera, nie? Ja już go tam wrzucę do wody, bo to rzeczywiście trochę trwa, zanim się rozpuści. 3, 2, 1, plum! No to w takim razie sprawdźmy sos. Uuu, czerwony ketchup! Czyli one różne mają w środku te rzeczy, te slajmy, kolory są. Ale ten czerwony wygląda genialnie, ej! Najlepszy ever to jest, nie? Ale sztos! Wow! Super! Dobra, i kto tu się nam... Nie! Kolejna mucha, ale to jest chyba srebrna mucha, zobaczcie! Ta, to jest mucha na 100%. Komu bardzo smaczną frytkę, ale nie wiecie, co się kryje w środku. <laughs> Dobra, zgniatanie tych rzeczy jest najlepsze. Jakby to mi się podoba najbardziej z całego tego zestawu, bo to jest takie bardzo, bardzo, bardzo satysfakcjonujące, nie? Jak coś takiego rozgniatamy. I tu mamy To jest kolejny szczur? Tak, to jest chyba kolejny szczur, tylko tym razem żółty. Ej! Ja bym chciała w końcu jakiegoś nietoperza, nie? Gdzie mój nietoperz? Może tam, w środku. Spróbujmy to wyłowić, chociaż powiem wam, nie chcę do tego ręki wsadzać, nie? Kolor po prostu tego jest obleśny. <laughs> Ale no dobra, trudno, nie? Ej, no zobaczcie, jak to się długo rozpuszcza, serio. Ale jak... Nie no, genialnie to wygląda, nie? Dobra, sprawdźmy to na siłę, na siłę, słuchajcie. Nie no, ten odcinek to opanowały muchy, zdecydowanie, nie? Jakby... Przeznaczenie. <laughs>